Cześć, witajcie Tibijczycy. Zapraszam Was na kolejny filmik z serii Porozmawiajmy o, czyli moich tibijskich poradników. Dzisiaj tematem będą charmy, ponieważ jest to najczęściej pojawiające się pytanie na moim i nie tylko na moim streamie, zaraz po tym, gdzie expić na danym levelu. Mianowicie dużo z Was pyta mnie, czy na streamie, czy w grze, mówiąc, że mam taki taki level, jakiego charma powinienem teraz kupić. A na to pytanie tak naprawdę nie da się jednoznacznie odpowiedzieć. A spróbuję Wam pomóc w wyborze swoich kolejnych charmów właśnie tym filmem. Omówmy sobie może najpierw Knighta, ponieważ chyba najczęściej właśnie to jest najczęściej występująca profesja, wśród widzów przynajmniej. O dziwo, mimo że jestem druidem. Mianowicie ja na Knighcie zacząłbym od Dodge'a. Po pierwsze jest on tani, po drugie Knightem najczęściej stoimy w klacie potworów i obrywamy bardzo dużo hitów, a Dodge pozwala nam średnio 1 na 10 zablokować. Bez względu na to, jaki to jest atak, czy to jest, jaki to jest żywioł, czy to jest atak fizyczny, czy to jest fala, czy cokolwiek innego. I na pewno zwiększy nam naszą wytrzymałość i naszą przeżywalność, więc według mnie Dodge to jest dla Knighta podstawa i must have i od tego charmu na pewno bym zaczął. Jako drugi wybrałbym Parry. Zbadałem, czy na pewno w jaki sposób on działa. Postarałem się to zorientować, ponieważ wszędzie krążyły dwie wersje działania tego czaru. I według mojej wiedzy działa w ten sposób, że bez względu na to, jaki atak odbijemy, czy to będzie fizyczny, lód, świętość, śmierć, czy cokolwiek innego, to odbite obrażenia będą obrażeniami nieuchronnymi. Czyli nie będą od żadnego z żywiołów, a co za tym idzie, odporności potwora nie będą miały na nie wpływu. Co więcej, bez względu ilość odbitych obrażeń jest zazwyczaj większa niż obrażenia, które otrzymamy, ponieważ odbite obrażenia pomijają nasze odporności, czyli na przykład jeśli mamy 20% odporności na ogień, dostaniemy obrażenia za powiedzmy 400, no to odbite obrażenia powinny być w około 500 w okolicach. A i to tutaj również mamy około 10% szans na odbicie tych obrażeń. No ale tak jak wspominałem wcześniej, Knight jeśli stoi w klacie, blokuje, czy to w Team Huncie, czy grając solo, no to tych obrażeń otrzymuje bardzo dużo, więc nawet 1 na 10 to jest wciąż sporo obrażeń, a na mocniejszych potworach to jest też dużo obrażeń.
Także te dwa wybrałbym jako pierwsze na pewno. Jako trzeci myślałbym nad Woundem, gdybym chciał, żeby było to w miarę szybko i tanio, no bo Wound kosztuje tylko 600 punktów. Jeśli nie, no to kierowałbym się w stronę czarmów od żywiołów. Tutaj który wybrać, czy to Poisona, Freeza, Zapa, Curse'a, Enflame'a, czy Divine Wratha, czy też tego Wounda, to przede wszystkim zastanowiłbym się nad tym, gdzie będziemy expić przez najbliższy miesiąc, dwa, przez te 50, 100 czy 200 leveli, bo tak naprawdę to jest najbardziej istotne przy dobieraniu charmów, aby zastanowić się, gdzie będziemy je wykorzystywać i jak długo, jak często będą one dla nas użyteczne, ponieważ jeśli wybierzemy na przykład Enflame'a i planujemy expić na potworach, które są wrażliwe na ogień, no to ta użyteczność tego charmu na nas będzie po prostu wyższa, bo na charmy również przeliczane są wrażliwości potworów. Tak samo jeśli weźmiemy Freeza i pójdziemy na potwory, które są odporne na lód, no to ten charm dla nas nie ma w tym momencie tutaj sensu. Także przede wszystkim należy zastanowić się, gdzie przez najbliższe 200 leveli powiedzmy będziemy expić. No bo wiadomo, przez te 200 leveli już może zdążymy prawdopodobnie odblokować jakiegoś kolejnego charma, jeśli będziemy go potrzebować. Więc tym bym się tutaj przede wszystkim kierował. Przechodząc płynnie w miarę do Paladyna. U Paladyna to widzę dwie drogi tak naprawdę, bo Paladynem możemy grać solo lub możemy grać w Team Huntach. Wiadomo, jest bardzo wielu paladynów, którzy są solo graczami i rzadko chodzą na Team Hunty. Tutaj wtedy jako pierwsze dwa charmy rozważałbym Divine Wratha i Wounda. No bo ponieważ gdziekolwiek solo paladyn by nie szedł, to potwory będą albo wrażliwe na obrażenia fizyczne, albo na świętość, no bo tymi dwoma żywiołami z reguły operuje paladyn. I jako następne, no to wtedy już dobieramy w zależności od tego, co tam jeszcze na tym respie występuje, czy tam gdzie w najbliższym czasie będziemy expić, tak samo jak u Knighta, tak naprawdę, czy następny będzie Poison, Freeze, czy coś innego, no to przede wszystkim patrzymy na to, co wchodzi w potwory, na których planujemy expić. Warto też, jeśli mamy na przykład już troszkę wyższy level, no bo wiadomo, jeśli trzeci charm odblokowujemy na 200 levelu, no to raczej brałbym coś, co zwiększy nasze obrażenia. No ale jeśli na przykład mamy ten 300 i już zdarza nam się klatować potwory, no to jednak jako trzeci wybrałbym na przykład Dodge'a, żeby jednak zwiększyć tą przeżywalność, bo zawsze jakaś tam część obrażeń zostanie przez to pochłonięta i jest mniejsza szansa, że po prostu wylądujemy na glebie.
No a jeśli mamy te trzy jako bazę, no to tak jak mówię, później już wybieramy sobie żywioły wedle po prostu zapotrzebowania, wedle tego, gdzie ekspimy. Low blowa to raczej zostawiłbym tak na powiedzmy szóstego charma, no chyba że planujemy bardzo długo i dużo siedzieć na asurach, no to na asurach low blowa polecam, one mają relatywnie mało HP, więc ten low blow będzie je dość mocno siepał, zwłaszcza z diamondów. No ale no wiadomo, to jest drogi charm, więc zamiast niego możemy mieć praktycznie trzy inne, tak? Jakiegoś Freeza, Poisona i coś jeszcze. No a jeśli chodzi o Paladyna, który raczej będzie grał w Team Huncie, mało, nie planuje aż tak bardzo expić solo, tylko raczej z teamem, no to tu myślę, że zaczynałbym raczej od charmów, od żywiołów. Jako pierwszy jakiś, nie wiem, Freeze na przykład, albo Divine Wrath, no wiadomo, no, świętość jest raczej żywiołem uniwersalnym, praktycznie więcej jest potworów wrażliwych bądź neutralnych na świętość niż odpornych. Także ten charm zawsze będzie ok, czy gramy solo, czy w teamie. Do tego jako drugi lub trzeci brałbym Dodge'a lub jakiś charm od żywiołu. To już zamiennie, to już zależy od was, zależy na jakim levelu będziecie kupować ten drugi i trzeci charm i tym bym się raczej kierował. Jeśli to jest, powiedzmy, macie już ten 300 level, to już będziecie coraz częściej doklejać się z klatą, tego Dodge'a warto mieć. Jeśli chodzi o czary elementarne, no jako czwarty możemy lub trzeci, tak samo wtedy możemy wziąć Wounda zamiennie z tym Dodge'em, no bo Wound też zawsze nam się przyda. No jako czwarty to jakiś na pewno od żywiołu i to też w zależności od tego, gdzie planujemy team huntować, no to takiego charma dobieramy. Jeśli będą to niebieskie spektry, to fajnie jest mieć Enflame'a. Enflame jest drogi. Można wybrać tutaj Poisona, który też będzie na nich nam pomagał w ekspieniu, ale jest dużo tańszy, bo kosztuje tylko 600. Także tutaj kierujecie się po prostu odpornościami potworów, na których planujecie przez najbliższy czas. I nie mówię tutaj o tygodniu, tylko raczej 2 miesiącach, pół roku, 100 leveli, 200 leveli expić. Bo wtedy to najbardziej zwiększy efektywność waszych charmów. Na przykład nie patrzcie na tym, że przez najbliższy miesiąc będziecie siedzieć na jakiejś miejscówce, na którą potem nigdy już nie spojrzycie, to myślę, że nie warto brać charma, która się na niej przyda, tylko lepiej wybrać już na miejscówkę, która będzie później, bo z reguły te potwory będą mocniejsze. No i przejdźmy sobie na koniec do magów, jako że sam jestem magiem. Ja osobiście Wybrałem tutaj, na początku zacząłem od Freeza i Zapa, jako takie dwa bazowe. No i też polecam tutaj w ten sposób zaczynać. No aczkolwiek jest jeszcze droga ekonomiczna, no bo dużo magów to jest tak, są speedrunnerzy, żeby jak najszybciej wbić ten 200, 300 level i lecieć dalej. Wtedy pewnie będziemy chcieć ekonomicznie. Magami w Team Huncie dużo czasu pewnie spędzicie na Prisonie czy na Spectre. Na Spectre no to bardzo tanio możemy sobie kupić Poisona, Wounda i Freeza na taką katedrę. Mamy wtedy 3 charmy za 2000 punktów i tak naprawdę już możemy sobie po katedrze latać bardzo długo. Nam to wystarczy. No, albo normalną drogą rozwoju, jaką ja bym w tej chwili szedł, no to po Freezie i Zapie, tak jak wybrałem to wcześniej, wziąłbym Divine Wratha, ponieważ po prostu wydaje mi się to charm bardzo uniwersalny. Kosztuje co prawda 1500 charm pointsów, ale myślę, że jego zastosowanie jest tak szerokie, że warto. Później jako następny brałbym Curse'a lub Enflame'a. To już w zależności od tego, gdzie w najbliższym czasie planowałbym expić, no to wybrałbym jeden z tych charmów. Enflame'a mam, no bo my siedzieliśmy bardzo długo na katedrze, tak, więc i się sprawdza. Curse może być bardziej uniwersalny niż Enflame, oba są ok. No i jako szósty, siódmy, no to tutaj brałbym wtedy Poisona Wounda. Ja już Wounda mam, no ale to tak jak mówię, no nie było jeszcze Divine Wratha, kiedy ja zbierałem charmy. No i tak to wygląda. Jako jeden z ostatnich brałbym Low Blowa, bo po prostu jak wbijecie 6 charmów, to myślę, że macie na tyle duży poziom, że raczej będziecie bić potwory, które mają dużo HP niż jakieś papierowe, więc ten Low Blow nie będzie po prostu tak skuteczny jak charmy od żywiołów, które mają, bo te obrażenia procentowe dają naprawdę dużo. No bo załóżmy przy Juggernaucie 5% z 20 tysięcy HP, no to to jest 1000 HP, to jest sporo. 1000 obrażeń dodatkowych, tak oprócz tego, co zadacie normalnie, więc tutaj szedłbym tą drogą. No, jak widzicie, ja mam Wounda, Freeza, Zapa, Enflame'a i teraz kupiłem, przed chwilą drukowałem Divine Wratha. I następny planuję prawdopodobnie Curse'a, a później Poisona. Jeszcze nie wiem, który wezmę najpierw. Będę to musiał jeszcze przemyśleć pod kątem tego, gdzie teraz będę expił. Myślę, że dużą szansą tutaj jest na Poisona po prostu, bo jest tani i miałbym go bardzo szybko.
No ale to akurat po prostu jeszcze muszę przemyśleć. No i jeśli chodzi o charmy, to myślę, że to tyle. No, raczej nie kierowałbym się w charmy typu tam jakiś Bless, Cleanse, Numb, Cripple czy jakieś inne dziwne rzeczy. Przynajmniej dopóki nie macie charmów od żywiołów. No bo tak naprawdę to te charmy od żywiołów przyspieszą wam expa, więc i zwiększą wam profit i po prostu uprzyjemnią grę. Te pozostałe są ok, ale na nich bym się na razie nie koncentrował. Na razie koncentrowałbym się po prostu na charmach, które zwiększą nam damage na ekspowiskach, na których planujemy expić. A potem możemy szaleć, jak nie mamy co robić z punktami, to wtedy już do wyboru, do koloru. Myślę, że Void Skull jest całkiem fajnym czarem, przynajmniej dla magów, dla Knighta myślę, że fajny będzie Vampiric Embrace, no ale to tak jak mówię, to już raczej bym wybierał w momencie, kiedy mamy jakieś wolne punkty po zakupieniu tych takich podstawowych charmów. Także na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że filmik w jakiś tam sposób Wam pomoże w wyborze charmów na Waszych postaciach. No jeśli Wam się podobał, no to oczywiście łapa w górę. Jeśli Wam się nie podobał lub coś mogłoby być w nim zrobione lepiej, no to zostawcie, napiszcie o tym w komentarzu. No oczywiście jeśli będziecie komentować, no to będziemy tworzyć ten kanał razem. Ja będę starał się wprowadzać to, co sugerujecie. No i oczywiście subskrypcja, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. I zapraszam też od tego tygodnia streamuję też z rana między 7 a 10. No i też oczywiście standardowo zapraszam na wieczorne streamy. No i to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!